Sportowy przegląd tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. 10 medali przywieźli z Grand Prix Polski juniorów i seniorów, jakie odbywało się w Głubczycach w miniony weekend reprezentanci UKS Taekwondo. Zadowolenia ze swoich podopiecznych nie ukrywał ich trener Krzysztof Książek, który kolejny raz podkreślał, że jest dumny móc pracować z takimi zawodnikami. Złoty medal z zawodów przywiózł Kacper Suślik, wygrywając w walkach plus 75 kg. Kacprowi udało się również wywalczyć brąz w technikach specjalnych. Srebrny medal w walkach juniorów 50 kg z Głubczyc przywiózł Bartek Held. Wicemistrzostwo w walkach aranżowanych wywalczył duet Weronika Kwapisiewicz-Paweł Książek. W walkach juniorek w swoich kategoriach srebrne medale wywalczyły Oliwia Trzeciak oraz Weronika Kwapisiewicz. Oliwia Trzeciak dorzuciła do swojego dorobku jeszcze brązowy medal w układach stopni uczniowskich seniorów oraz brąz w walkach seniorów 68 kg, tym samym zdobywając najwięcej ze świętochłowickiej ekipy medali podczas tych zawodów. Niezwykle udany występ na inaugurację wiosennych rozgrywek czwartej Śląskiej Ligi Piłkarskiej Kobiet zanotował zespół Tygrysek Świętochłowice, który na wyjeździe pokonał LKS Bestwinę, biorąc tym samym rewanż z nawiązką za porażkę w pierwszej rundzie u siebie. Tygryski w nieco przemeblowanym składzie chciały udowodnić, że czynią systematyczne postępy, a treningi nie idą na marne, stąd też do pierwszego wiosennego pojedynku przystąpiły niezwykle zmotywowane. Taka postawa szybko przyniosła efekty w postaci goli i w końcowym rozrachunku dała pewne zwycięstwo LKS Bestwina, Tygryski Świętochłowice 2-6. Bramki dla świętochłowiczanek zdobyły 4 Alicja Fonfara, 2 Katarzyna Heblik. Satysfakcji ze zwycięstwa nie ukrywał szkoleniowiec świętochłowiczanek.
Ten pierwszy mecz to zawsze jest takie otwarcie, a im lepsze otwarcie, tym pewnie dalej będzie jeszcze lepiej. Na zakończenie wyjdziemy to, co żeśmy chcieli osiągnąć, czyli gdzieś tę połowę tej tabeli, tak żeby to wyglądało, jak miało to wyglądać.
Skład trochę przebudowany, będzie łatwiej, będzie trudniej w jakichś elementach. Jak pan to ocenia u progu nowego sezonu?
To znaczy wzmocni się rywalizacja na poszczególne pozycje, co może tylko wzmocnić tą drużynę i popchać ją do przodu i te efekty będziemy, myślę, widzieć w kolejnych spotkaniach.
Cel środek tabeli.
Środek tabeli, dokładnie tak. Wygrzebanie się z tego dołka, który mieliśmy na jesień i pięcie się w górę.
W podobnym tonie wypowiadał się prezes Tygrysek, który dostrzega coraz lepszą grę wszystkich zespołów zrzeszonych w klubie.
Dobry początek rundy wiosennej. Mam nadzieję, że teraz z każdym kolejnym meczem wyniki będą obiecujące i I będziemy gromadzić więcej punktów niż na jesieni na pewno.
Pierwsza drużyna to zawsze taka wizytówka, jeżeli chodzi o każdy klub, ale przecież macie sporo drużyn też w tych młodszych rocznikach. W zasadzie już, żeby nie powiedzieć od kołyski, można u was uprawiać piłkę nożną, jeżeli chodzi o dziewczyny.
W tym momencie mamy dziewczynkę najmłodszą, to jest 2019, 3 latka, a potem przez wszystkie te roczniki, żaki, skrzaty, młodziczki, trampkarki. No w zasadzie jest ciągłość, że dziewczyna jak zacznie u nas trenować, to w zasadzie może poprzez poszczególne szczeble tych drużyn młodzieżowych dojść aż do pierwszej drużyny w tym momencie.
Jak prezes, jak zarząd, jak sztab trenerski wyobraża sobie tą rundę, wydaje się, że powinno być lepiej.
No, mamy taką nadzieję oczywiście, bo tak szczerze mówiąc, patrząc po tabelę, może być tylko lepiej, bo no niestety po rundzie jesiennej byliśmy na ostatnim miejscu. Teraz jesteśmy już po pierwszym meczu wygranym, przeskoczyliśmy jeden zespół i mam taką nadzieję, że będzie coraz lepiej. Te dziewczyny, nasz skład jest bardzo młody, tak sobie sprawdzałem wczorajszy ten skład pierwszego zespołu, to jest średnia wieku jest 18 lat, a grają dziewczyny niektóre, które mają 14, 15, 16 lat, także mamy bardzo młody skład. No i niestety, głównie na jesieni, no to niestety trochę takie, można powiedzieć, frycowe musiały zapłacić. Czasami jakieś proste błędy i traciliśmy przez to bramki. No teraz zobaczymy, będzie, mam nadzieję, tylko lepiej. Kilka dziewczyn opuściło w przerwie zimowej drużynę. Zostały te, które chcą dalej grać i walczyć dla Tygrysków, a przyszło też kilka dziewczyn nowych. No, na razie zadebiutowała jedna dziewczyna, też młoda, bo rocznik 2006 bodajże. No i kilka jeszcze czeka na pierwsze mecze w oficjalnej pierwszej drużynie.
Po tej wygranej Tygryski wskoczyły na 9. miejsce w tabeli. Prowadzi MKS Myszków. Piłkarze Śląska DEMARKO Świętochłowice okazują się bezbłędni. W trzecim tej wiosny spotkaniu czwartoligowych rozgrywek grupy pierwszej świętochłowiczanie zgarniają pełną pulę. Tym razem zespół trenera Mamija Dżikiji wygrywa w Łaziskach z tamtejszą Polonią 1-0. Gola dającego zwycięstwo zdobywa dla Śląska DEMARKO Karol Schulz. Dzięki tej wygranej świętochłowiczanie notują kolejny awans i po 18 kolejkach zajmują 10. miejsce z dorobkiem 22 punktów. Prowadzi Raków 2 Częstochowa, który do tej pory zdobył 49 punktów. Piłkarze Naprzodu Lipiny inkasują kolejne punkty w rozgrywkach A-klasy. Wynikiem remisowym zakończył się mecz wyjazdowy 15. kolejki z Jastrzębiem Bielszowice. Lipinianie, gdyby wykorzystali przynajmniej połowę stworzonych przez siebie sytuacji, spokojnie mogliby to spotkanie wygrać, choć punkt zdobyty na wyjeździe na pewno cieszy. Jastrząb Bielszowice, Naprzód Lipiny 1-1. Gola na wagę remisu zdobył Dawid Pawlak. W tabeli klasy A Lipinianie spadli na 11. miejsce, które zajmują z sumą 19 punktów, a klasowcom przewodzi Orzeł Mokre.
Zespół speedrowerowy Śląska Świętochłowice odjechał pierwszy mecz kontrolny. Rywalem świętochłowiczan na ich własnym torze była Szarża Wrocław, beniaminek ekstraligowych rozgrywek. Dla obu zespołów była to okazja do testowania rozwiązań, które powinny być przydatne w nadchodzącym sezonie. Warto wspomnieć, że w zespole z Wrocławia pojawił się wychowanek i jeden z liderów do ubiegłego sezonu drużyny ze Skałki, Dawid Bas. Gospodarze z mocno przebudowanym składem pokazali, że choć o medalach w nadchodzących rozgrywkach ligowych raczej nie ma co marzyć, to jednak trzeba będzie z pewnością się z nimi liczyć, tym bardziej, że wrocławianie są stawiani w gronie zespołów, które powalczą o Mistrzostwo Polski. Śląsk Świętochłowice, Szarża Wrocław 69-89. W zespole ze Świętochłowic najlepiej spisał się Jakub Jajeśniak, zdobywca 15 punktów. Na świętochłowickiej strzelnicy odbyły się dziewiąte zawody strzeleckie o Puchar Prezesa Flor Amator Świętochłowice. Tradycyjnie już rywalizacja odbywała się indywidualnie oraz zespołowo. Najlepszym z panów okazał się Zbigniew Marciniak, reprezentujący KSS Komandor, który wystrzelał 276 punktów. Tuż za nim uplasował się najlepszy świętochłowiczanin Henryk Salbert, któremu do zwycięstwa zabrakło zaledwie jednego punktu. Trzecie miejsce zajął kolejny strzelec Komandora Adam Krakowczyk. Najlepsza z pań Justyna Kolarczyk uplasowała się na siódmej pozycji. Drużynowo wygrał pierwszy zespół Flor Amator, gromadząc 794 punkty. Dwa kolejne miejsca zajęły zespoły Komandora. W filii numer 1 Świętochłowickiej Biblioteki odbyła się druga odsłona Grand Prix Świętochłowic w szachach, zawodów odbywających się w ramach 75-lecia nadania praw miejskich miastu Świętochłowice. Na zawody prowadzone systemem szwajcarskim siedmiorundowym, tempem gry 15 minut na partię w kategorii szkół podstawowych wygrał Paweł Fedynkiewicz przed Borysem Kołodziejem, obaj to uczniowie szkoły podstawowej nr 4. Trzecie miejsce zajął reprezentant jedynki Mateusz Nikel. W grupie Open tym razem najlepsza dziewczyna, którą okazała się Oliwia Fydrych, zostawiając w pokonanym polu panów Mieczysława Woldańskiego i Kazimierza Händla. Tym razem oprócz tradycyjnych medali i pamiątkowych dyplomów na wszystkich czekał również słodki poczęstunek ufundowany przez rodziców Pawła Fedynkiewicza. Kolejna runda szachowych zmagań już 9 kwietnia. Michalina Strzyż, zawodniczka UKS Judo Świętochłowice, zdobywa złoty medal w Śląskiej Lidze Judo, która tym razem odbyła się w Ożarowicach. Świętochłowiczanka nie doznała goryczy porażki, odprawiając w swojej kategorii wszystkie rywalki z kwitkiem i pewnie wygrywając. W Śląskiej Lidze Judo w Ożarowicach zaprezentowali się również zawodnicy Tornada Team. Liczna reprezentacja świętochłowiczan przywiozła grad medali z zawodów. Pierwszego dnia rywalizacji zawodnicy Tornada wywalczyli 22 medale. Drugiego dnia ich łupem padło 20 krążków.
Wracamy jeszcze do Śląska DEMARKO Świętochłowice, który ogłosił nabór do klasy sportowej o profilu piłka nożna dla dzieci z rocznika 2012. Klasa powstanie w Szkole Podstawowej nr 4 w Świętochłowicach. Spotkanie organizacyjne w tej sprawie odbędzie się 5 kwietnia o godzinie 17 w Szkole Podstawowej nr 4. Więcej informacji w sprawie naboru można uzyskać, kontaktując się z prezesem Śląska DEMARKO Świętochłowice Damianem Malujdą pod numerem telefonu 604 293 150. Na zakończenie zaglądamy do pięściarzy. Świętochłowicki Uczniowski Klub Sportowy Naprzód Lipiny nawiązuje do pięknych tradycji bokserskich, które w Świętochłowicach sięgają końca lat 20. ubiegłego wieku. W tym miejscu należy wspomnieć Klub Bokserski Świętochłowice czy sekcję bokserską, która związana była z obecnymi piłkarzami Świętochłowickim Klubem Sportowym Naprzód. Do Lipin właśnie na konsultacje przyjeżdżał legendarny Felix Papasztam. Kilkanaście lat temu w Lipinach postanowiono nawiązać do tych tradycji, a że historia zobowiązuje.
Mamy tutaj wiele perełek, tutaj w tej okolicy gdzieś tam one się chowają, trzeba je tylko po prostu oszlifować i myślę, że takich brylancików będzie tutaj o wiele, wiele więcej. Jest to dobry początek. Na dobry początek mamy 3 medale Mistrzostw Śląska w seniorach. Liczymy także na tą naszą najmłodszą grupę. Ostatnimi czasy no, zmienił się zarząd. Postawiliśmy typowo na zarząd sportowy, gdzie ja jestem prezesem. Razem z trenerem Marianem działamy wspólnymi siłami. Ja jako mały chłopiec pierwszy raz tutaj przyszedłem, tutaj zacząłem swoją przygodę z boksem właśnie z trenerem Marianem, który teraz wraz z Albertem Rybackim towarzyszą mi w karierze zawodowej po wszystkich sukcesach w kadrze narodowej, które miałem i gdzieś tam medalach Mistrzostw Polski, Śląska. Bardzo, bardzo bym chciał, żeby także ci młodzi zawodnicy obrali taką drogę, jak ja obrałem, i bo daje to wiele satysfakcji, pozwala poznać wielu dobrych ludzi na swojej drodze i budować wspaniałą przyszłość, no bo kiedy się ma ten cel, to wtedy życie ma sens.
Na sukces sportowy w Naprzodzie pracują wszyscy. Od początku z lipińskim boksem jest związany Marian Wilaszek. Przed laty doskonały zawodnik, teraz świetny trener, który przekazuje swoją wiedzę młodym zawodnikom.
No ja osobiście bardziej zajmuję się tą grupą początkującą, bo tak jak mi mój ojciec mówił, czego się Jaś nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. Także ci młodzi muszą podstawy dobre uzyskać. A doglądam też tej starszej grupy, no ja w roli takiego koordynatora tutaj jakoś się tak ustawiłem. Także wszystko idzie w dobrym kierunku, no mamy 3 medale i oby tak dalej.
Świętochłowice, Lipiny, Dom Sportu, to duch trochę tego miejsca, bo przecież pięściarstwo jest na stałe związane ze Świętochłowicami, z Lipinami.
Oczywiście.
Przede wszystkim to tutaj odbywały się wspaniałe boje. Wy pięknie nawiązujecie do tej historii, do tej tradycji.
Tak, ja pamiętam jeszcze jak ja boksowałem w GKS-ie Katowice, a teraz to jest 06 Kleofas, wrócili do swojej pierwszej nazwy.
No to jak boksowałem właśnie 06 Kleofas, a kiedyś GKS Katowice, to mieliśmy pojedynki tutaj z Lipinami. Nie pamiętam teraz swojego przeciwnika, który był w mojej wadze tutaj w Lipinach, ale bardzo dobry zespół to był. Zresztą przyjeżdżał tu i Papa Sztam, i Franciszek Kik, który był przez pewien moment trenerem kadry narodowej. Lipiny mają bardzo, bardzo bogatą historię, jeżeli chodzi o boks.
No więc nawiązując do tego, co przed chwilą trener powiedział, to też nie może być inaczej, jak nie mogą dokładnie, jak nie mogą z Lipin tutaj wychodzić medaliści.
Teraz, tak?
I są, macie też medale Mistrzostw Polski przecież.
Tak. No ale to było jeszcze za poprzedniego zarządu. Mieliśmy medale, no teraz startujemy tak jakby od nowa. Zaczęliśmy tymi trzema medalami na Mistrzostwach Śląska. No i chłopcy naprawdę będą się starali, aby dobić do reprezentacji Polski. Ten, który zrobił złoty medal, naprawdę bardzo dobry chłopak. No i pozostali chłopcy też wysoko mierzą, także będzie dobrze, będzie dobrze, zapewniam.
O zdobyczach medalowych świętochłowickich pięściarzy informowaliśmy przed tygodniem w naszym sportowym serwisie. Dzisiaj prezentujemy rozmowę z nimi. Przypomnijmy, podczas Mistrzostw Śląska rozgrywanych tym razem w Rajczy bokserzy Naprzodu zdobyli łącznie 3 medale. Dla świeżo upieczonego mistrza Śląska Macieja Liska była to nie pierwsza wygrana w ringu.
Były medale w zeszłym roku, byłem wicemistrzem. Brat był wtedy mistrzem i w tym roku przejąłem jego pałeczkę, zostałem mistrzem Śląska. Wcześniej też wpadały medale. Miałem brąz na Akademickich Mistrzostwach Polski i na poszczególnych mniejszych turniejach też coś wpadało.
Kto kogo tutaj wciągnął do boksu?
To zdecydowanie mój brat, bo jest starszy. On we mnie zakrzepił właśnie ten dryg bokserski i dzięki niemu też zawdzięczam ten medal, bo bez niego by go nie było.
Ułatwia to na co dzień ta sytuacja, że twój brat też uprawia boks?
Zdecydowanie tak, bo zawsze jest z kim popracować, trenować. Przede wszystkim jest wzajemna motywacja. No i myślę, że też dopełniamy się wzajemnie, pomagamy sobie nawzajem.
Trudno było wywalczyć ten złoty medal?
No, dzięki tym przygotowaniom, którym tutaj trener Marian oraz mój brat przygotowywali mnie, to myślę, że zawsze jest jakiś mały opór, ale było zdecydowanie łatwiej.
Wicemistrzostwo Śląska cieszy Krzysztofa Stawiarskiego, dla którego srebro to pierwszy medal, jak sam mówi, w tak poważnych zawodach.
No, pierwszy raz na takich poważnych zawodach amatorskich to jest takie poważne osiągnięcie moje.
Jakie wrażenie?
No, super. No. <laughs> Ważne, żeby się rozwijać i to jest najważniejsze.
Trudno było wywalczyć ten srebrny krążek?
Znaczy trudno, bo tam nikt nie jeździ w przypadku i są ludzie właśnie, co wygrywają to cały czas. Nie?
Ale tutaj macie dobre miejsce, dobrą bazę do tego, żeby trenować, żeby podnosić swoje umiejętności. Jest od kogo czerpać tą wiedzę, to chyba jest ważne.
Dokładnie. Tutaj właśnie Super trenerzy są, jest dobrze.
Również dla Piotra Brzoski brązowy krążek to pierwszy w karierze medal.
Jestem zadowolony z tego startu, ponieważ miałem nie startować z tego względu, że początkowa data tych mistrzostw to był 11-13 marca, a ja w ten weekend akurat miałem bieg na 100 km, taki komandosa z plecakiem, także był to ciężkie wydarzenie dla mnie. A ze względu na to, że przeniesiono te mistrzostwa o tydzień, wystartowałem, także zrobiłem brąz i jestem mega zadowolony.
To co bliższe sercu w takim razie, bieganie czy boks?
Boks. Od lat trenuję boks, z tym, że no, łączę to z innymi dyscyplinami. Mam już swoje lata, więc mistrzem świata nie będę, więc realizuję się w różnych, że tak powiem, płaszczyznach. A przy boksie nogi też są ważne, więc biegi od zawsze były.
Wypada tylko pogratulować i trzymać kciuki za kolejne zdobycze punktowe. Tą bokserską informacją kończymy dzisiejsze wydanie Sportowego Przeglądu Tygodnia. Pięknie dziękuję. Do widzenia.